W marcu tego roku Studio Tańca Rytmix z Konina wzięło udział w Międzynarodowym Festiwalu w Ostrowie Wielkopolskim. Dali z siebie wszystko i wygrali Grand Prix oraz wyjazd do Meksyku. Jak mówią, był to dla nich ogromny zaszczyt. Choć długo zastanawiali się, czy tę podróż odbyć, finalnie okazała się ona być przygodą ich życia.
Nie spodziewaliśmy się tego, co tam zastaniemy. Jechaliśmy z pewną obawą, ale okazało się, że niepotrzebnie. Było rewelacyjnie, wspaniale i powiem tak, że myślę, że każdy chciałby to zobaczyć, co my, i uczestniczyć w tym.
Tancerki razem z przedstawicielami innych krajów brały udział w kilku festiwalach odbywających się w obrębie trzech meksykańskich stanów. Na każdym z nich prezentowały swoje umiejętności.
Było to dużo pracy. Mieliśmy dwa programy. Jeden program tańców narodowych. Przedstawiliśmy poloneza, krakowiaka i folkową część piosenki Czerwone Korale.
Do Meksyku pojechały tancerki Studia Tańca Rytmix oraz zaproszone do współpracy koleżanki z Konińskiego Teatru Tańca oraz jedna wokalistka ze szkoły wokalno-aktorskiej Fama. Jak wspominają, były dla meksykańskiego społeczeństwa egzotyką.
Po każdych występach w tych strojach schodziliśmy do widowni, no i były kolejki do zdjęć. Naprawdę to nie była jedna, dwie, trzy osoby, które chciały sobie z nami zrobić fotografię, tylko setki osób. I rzeczywiście w którymś momencie organizatorzy mówili: koniec zdjęć, oni muszą już jechać, dziękujemy wszystkim i nas zabierali.
Tysiące ludzi nas oglądało. Braliśmy udział w pięciu miastach. Mieliśmy pokazy w pięciu miastach. Tysiące ludzi nas oglądało. Myślę, że bardzo, bardzo wiele, wiele Meksykanów było zachwycone Polską. Chcą przyjechać do Polski i mówią, że chcą zobaczyć ten nasz egzotyczny kraj. A dla nas Meksyk był krajem egzotycznym.
A tancerki konińskiego Rytmiksu mogły tej egzotyki doświadczyć i ją poznać.
Oni pokazywali nam swoją historię, magiczne opowieści, bo Meksyk jest pełen magicznych opowieści o bogach, o stworzeniu świata, o darach od tych bogów. Byliśmy w lesie deszczowym, mogliśmy zobaczyć na własne oczy plantację kakao. Mogliśmy spróbować tego kakao. Własnoręcznie robiliśmy też je. Czekoladę własnoręcznie też robiliśmy z ziaren po prostu prażonych prosto z fabryki.
Byliśmy również przy piramidach Majów, więc to też było dla nas ogromne przeżycie. Mogliśmy zobaczyć w lesie deszczowym małpę, mogliśmy poznać historię właśnie Majów. Poza tym jedzenie było niesamowite, też kolorowe, barwne, inne niż nasze. Mogliśmy spróbować nietypowych smaków. No i ta kultura ich jest bardzo, bardzo niesamowicie kolorowa, niesamowicie taka magiczna. Oni też nam właśnie starali się pokazać jak najwięcej Meksyku, jak najwięcej nas nauczyć o tym, jak wygląda ich życie, jak wygląda ich kultura, co naprawdę było niesamowitym przeżyciem.
Podróż ta była również pełna niespodzianek, od nachosów na śniadanie po pokazy mariachi. A jak nasze rodaczki odebrały meksykańskie społeczeństwo?
Są niesamowici, naprawdę mają taką pozytywną energię, są ciągle uśmiechnięci, roztańczeni, rozśpiewani, nie śpieszą się, Despacito króluje wszędzie. <laughs> I bardzo są pozytywni, naprawdę. Też bardzo się cieszyli, że mogą poznać nas.
W tych międzynarodowych festiwalach brały udział również zespoły z Kolumbii, Wenezueli, Chile oraz Boliwii, ale to właśnie Polska była jedynym reprezentantem z Europy. Wszystkie zespoły integrowały się w ciągu dnia, jak i wieczorami podczas występów dla meksykańskiej publiczności. Uczyły się również od siebie nawzajem kroków tanecznych, a nawet wymieniały strojami. Nawiązały się międzynarodowe przyjaźnie i teraz...
Kolumbijczycy, w ogóle Meksykanie, wszyscy chcą przyjechać, chcą zobaczyć nasz kraj i wszyscy nas zapraszają do siebie, więc, że tak powiem, drzwi się otworzyły na wymianę kulturalną, no i mamy nadzieję, że się uda i że oni będą mogli przyjechać do Konina i na żywo wszyscy koninianie będą mogli obejrzeć to, co my widzieliśmy tam.
W układach Rytmixu możemy się teraz spodziewać elementów układów przywiezionych z tego pięknego kraju Ameryki Północno-Środkowej. A jak mówi Wiesława Wolna, założycielka studia tańca, ich podróż otworzyła ścieżkę kulturalną z Konina do Meksyku.